Na film zaprasza Świat Modów Farming Simulator 2013. Tworzymy z myślą o Tobie.
Siemano, jestem Alehnadro, jest ze mną dzisiaj Adi, nagrywający oczywiście. Dzisiaj mamy do testowania dwie Valtry. Jest to Valtra T182 w kolorach komunalnych, czyli coś typu tak jak ten John Deere, co oczywiście jak ktoś był na Bednarach, to wie, o co mi chodzi. I tak, dostaliśmy je od światu modów Farming Simulator 2013. Mamy nadzieję, że to będziemy dostawać więcej modów, jak nam wyjdzie to testowanie całe. I pokaż, Adi, co mod posiada.
No. Więc tak, otóż ta Valtra posiada tak, przednie halogeny. Tak. Posiada tylnie halogeny. I chyba tyle posiada, bo to jest taka wersja beta bodajże.
Nie posiada modu orki. Ciągnik jest ogólnie na duże gospodarstwa. A więc widzieliście, jak się on sprawuje w pracy. Jak powiedziałem, on jest na duże gospodarstwa, nie czy typu PGR i coś w tym stylu. A więc nasza ocena brzmi 3 gwiazdki. I mamy nadzieję, że ta nasza współpraca będzie się w jakikolwiek sposób rozwijać. I to nie będzie koniec, więc dziękujemy za uwagę, dobranoc i w ogóle.